Hej, hej, hej! Witam się z Wami dosyć krwawą pozycją Amantes pani Katarzyny Grzegrzółki. Książka jest z wydawnictwa Novae Res, premiera 17 styczeń 2024, aczkolwiek ja ją do recenzji dostałam od klubu recenzenta z serwisu nakanapie.pl. I bardzo chciałabym Wam pokazać środek, aczkolwiek widzicie, ona sama się zamyka. Ja, żeby ją czytać, to musiałam ją tak mocno rozkładać, aczkolwiek jak widzicie, pozostawiona, znowu się sama zamykała. Także trzeba ją trzymać. Trzymajcie ją i całej treści nie zobaczycie, choćbym chciała nie wiadomo jak bardzo Wam pokazać. Jedyne mogę zrobić tak, bo ona się i tak zamyka. Taki ma urok. Słuchajcie, autorka potrafi budować napięcie, ciągnąć scenerię tam, gdzie niby może się coś wydarzyć, ale zaskakując nas zupełnie inną sytuacją, po której w sumie niczego byśmy się nie spodziewali. Jedynym małym minusem są tu opisy. Wiecie, jest ich bardzo, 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 3 minuty później bardzo dużo. Zanim przejdziemy do konkretnej sytuacji, poznajemy życie każdej osoby. Postać pojawia się, coś tam robi, później mamy opis tego, kim jest, jak to się stało, że w ogóle jest w tym miejscu. Znamy traumy postaci, narrator nam o nich opowiada i wiedząc, przez co przeszli, momentalnie dopiero zmienia się nasz punkt widzenia, no bo zaczynamy wtedy widzieć ich w zupełnie innym świetle niż na początku książki. Słuchajcie, to co wcześniej byśmy nazwali wyuzdaniem, teraz jawiło nam się jako odwaga i determinacja oraz akceptacja siebie takim, jakim się jest. Niektórzy bohaterzy są empatyczni, okazują serce tym, którzy przeszli no jednak najwięcej. W momencie, kiedy tą, jakby to wam powiedzieć, kiedy tą zależność dostrzegamy, to zobaczymy, że chociaż niby jest to kryminał, to jednak ma bardziej wydźwięk, nie wiem, obyczajówki psychologicznej. Momentami żałowałam, że dialogów było bardzo mało, no bo wiecie, znając postępowanie postaci, a nie mogąc zobaczyć powodu, dla którego robili to czy tamto, no było to nieco stresujące. Przemieniony został tutaj stereotyp zwykłego kryminału, a dokładnie scena, gdzie ściga się zabójcę, żeby zadość uczynić temu, co nawywijał. I tym razem chodziło o współpracę z nim i wydawanie tajemnic, które powinien jednak zachować dla dobra śledztwa. Czyżby więc działał dla dobra porywacza? Co takiego w ogóle nim kierowało, że przez lata wpojone dobro zostało tak brutalnie odwrócone? Wiecie, czytanie tej książki było dla mnie jak oglądanie filmu, gdzie pilotem sterował ktoś inny. No, robiłam oddech na chwilę, kiedy postacie musiały odetchnąć i przywrócono ich do rzeczywistości, jakby ich ciało było, nie wiem, może w tym momencie akurat gdzie indziej, może lunatykowali. Czasami znaliśmy powód ich zamyślenia, No ale im częściej występowały, tym bardziej naruszały moją cierpliwość. Bez wątpienia mamy podkreślone, że dla miłości można zrobić wszystko, nawet największe głupstwo. No bo świat i cel, jaki wcześniej był tutaj w tej książce obrany, w ogóle nie istnieje. Te urywki dodawały opowieści odrobiny ciepła i nadziei, choć no raczej nie przebiły spraw morderstw. Wiecie, lektura jest dobra dla tych, którzy chcą może czegoś więcej niż zwykłego kryminału, może takiego bardziej wdrążenie się w tą analizę psychiczną, psychologiczną, nie wiem, nawet i fizyczną, aniżeli wgłębienie się w to wszystko, w tą całą historię. Także no, książka wydaje mi się, że jest bardziej dla tych, co chcą zobaczyć, a nie usłyszeć. O, to coś takiego jak oglądanie telewizora, ale na ściszonym kanale. Nie wiem, może ktoś się obrazi na takie tłumaczenie, ale ja to po prostu tak odebrałam. No, czegoś mi tutaj zabrakło. No właśnie być może też tych dialogów, no bo no wiedziałam, że ten poszedł tam, ten poszedł to, ten robił to, ale oni za bardzo nic nie mówili, więc jak już coś powiedzieli, no to było Ave Maria. Także no ciężko się trochę czytało. Widzicie, pojawiają się dialogi, ale w większości jest to opowiedziane. No i tak fajnie było się w nią wgryźć, ale powiedzmy, że gdzieś powyżej 80 strony dopiero zaczęło mi się robić dużo ciekawiej. Tak, powyżej właśnie, około rozdziału 15 dopiero mi się według mnie tutaj bardziej rozgrywało, później było trochę przerwy, później znowu trochę się rozgrywało, że było ciekawie, później znowu była taka trochę przerwa. No i tyle. No jeżeli byśmy musieli skrócić ją o opisy, to podejrzewam, że byłoby jej co najmniej połowę. Ale niektóre osoby takie lubią rzeczy, więc jeżeli lubią, to jak najbardziej niech tą książkę po prostu przeczytają. Wiadomo, czytamy dla przyjemności, także kto co lubi, niech po prostu czyta. Ja jej dałam i tak punktów 8, no bo mówię, były momenty, kiedy miałam ochotę usnąć, ale były momenty, kiedy się totalnie budziłam i słuchałam, co tam się działo. I później mogłam znowu zrobić drzemkę i znowu mogłam się obudzić. Także no, bywało tutaj różnie. Kiedy bywało przebudzenie, było to naprawdę wielkie przebudzenie, to było świetne przebudzenie, także no, normalnie nie chciałabym się w takich warunkach obudzić, no ale później szłam spać. <laughs> Wybaczcie za porównanie, ale ja po prostu tak mam, że wolę powiedzieć szczerze, niż powiedzieć coś, czego później bym żałowała, ewentualnie do czego bym się później no nie mogła przyznać. Także jeżeli macie ochotę przeczytać, no to oczywiście zachęcam. I żegnam się z Wami. Pa, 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 pa.